Dzień dobry. Dzisiejsze zadanie to jest impregnacja, zabezpieczenie betonu architektonicznego, który dostarczył nam do prób jeden z wiodących producentów polskich. Zaproponowałem dwa cykle, zobaczymy, który będzie najlepszy. Pierwszy na części A będzie cykl jeden do trzech oraz jeden do jednego i na części B do porównania spróbujemy cykl jeden do dwóch oraz stuprocentowy J pięćdziesiąt Concrete. Będziemy potrzebowali oczywiście aceton, J pięćdziesiąt w wersji Concrete, no bo mamy bądź co bądź beton architektoniczny, wałek, kuweta oraz w czymś, co wymieszamy. W pierwszej kolejności robimy impregnację J pięćdziesiąt Concrete we współczynniku w stosunku jeden do trzech, czyli jedna część J pięćdziesiąt i trzy części acetonu i równomiernie pokrywamy naszą powierzchnię. Drugą część, część B dla porównania, w pierwszej kolejności potraktujemy rozcieńczeniem preparatu w stosunku jeden do dwóch, czyli jedna część J pięćdziesiąt i dwie części acetonu. Jesteśmy po pierwszej aplikacji pierwszej warstwy. Teraz będziemy aplikować drugą warstwę. Tak żeśmy sobie to uzgodnili, w części A to będzie jeden do jednego. Jak już widzimy, zupełnie inaczej nam się już nakłada ten produkt. Już ta poprzednia warstwa impregnatu hydrofobu zaczęła ewidentnie działać. Więc mamy teraz warstwę finiszową jeden do jednego, czyli jedna część J pięćdziesiąt i jedna część acetonu. Drugą część naszego elementu będziemy nanosili stuprocentowy J pięćdziesiąt bez rozcieńczenia na wcześniejszą powłokę jeden do dwóch, czyli ta część będzie powleczona stuprocentowym J pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy będzie jakaś istotna różnica co do wyglądu powłoki, jak i również właściwości dla samego betonu.
Witam. Mamy drugie wejście. Mamy nasz beton architektoniczny, który służy jako stopnicę, jako posadzka, który otrzymaliśmy, tak jak mówiłem, od jednego z wiodących producentów w Polsce. Na dzisiejsze próby mamy przygotowany sok z buraka czerwonego, mamy olej roślinny, mamy czerwone wino, mamy kawusię budowlaną, no i oczywiście mamy najlżejszą rzecz, mamy wodę. To zaczynamy. Oczywiście rzecz najprostsza, którą się wszyscy chwalą, nie wiem czy tutaj się, no to to oczywiście test wody, perli się elegancko, można powiedzieć, że tu już sobie spływa. Tutaj, gdzie jest miejsce niezaimpregnowane, widać, jak ta wilgoć pozostaje w środku. Zetrzemy sobie teraz to wszystko. Elegancko. I już tutaj pierwszy przykład widzimy, jak wilgoć na niezaimpregnowanym przestrzeni nam pozostała. Teraz po kolei lecimy. Sok czerwonego buraka na jednej, na drugiej próbce rozmarzymy to sobie elegancko. Już nawet widać, jak się to zachowuje nam. Olej rozmarzymy sobie. Oj, nawet po środku rozmarzymy też. O, tutaj niech sobie zostanie. Czerwone wino. Wspólnik się pytał, czy wytrawne, czy słodkie. Dyplomatycznie odpowiedziałem, że półsłodkie. Wino nam się może połączyć na jakimś sytuacji tutaj z olejem, czemu nie. Kawusia, budowlanka dwa na dwa. Pochlapiemy to. Mamy solidną imprezę, jaka się działa na naszym terenie. Połączymy sobie to nawet wszystko. Rozmarzymy. O, dobrze. Ale impreza. O. Ok. No i zostawimy to sobie na jakiś czas, żeby to sobie poprzysychało. Więc widzimy się za jakiś moment, chwilę.
No cóż, noc minęła, jesteśmy po imprezie, wszystko nam przyschło, no i trzeba by się zabrać za sprzątanie. Ciepła woda z dodatkiem popularnego płynu do mycia. No i zabieramy się za czyszczenie po imprezie. Ok. No już widzimy. Przysychało nieźle, nieźle. No i cóż, widać ewidentnie, tam gdzie jest impregnat, wszystko ładnie nam poschodziło. Natomiast w przestrzeni niezaimpregnowanej faktycznie zarówno jak i kawa, wino, tłuszcz ewidentnie nam tutaj weszło. Wyczyścimy to do sucha teraz. Elegancko. No jak widzimy, impregnacja odniosła swój skutek. Tu jeszcze jest troszeczkę do wyczyszczenia, bo jest jeszcze ciepłe. Dziękuję bardzo. Zapraszam.